Cześć, witam Was w kolejnym nowym filmie. Chciałabym dzisiaj rozpocząć cykl, gdzie będę recenzować produkty, które warto kupić. Od razu na początku powiem, że nie będę totalnie się skupiać na produktach, których nie polecam, ponieważ raz, nie mam zamiaru siać hejtu, dwa, nie mam zamiaru omawiać produktów, których po prostu nie ma po co kupować, więc nie ma co się na to spalać, a trzy, <laughs> one po prostu mogą się komuś sprawdzać i to, że mi się nie sprawdzają, nie znaczy, że ktoś inny nie powie, że są spoko. Więc wolę unikać jakichś takich niedomówień i zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą dzisiaj biorę na tapet jest, a właściwie są, to plansze od Dekorolki. Ja akurat przedstawiam Wam wersję dziewczyny, są też wersje chłopięce. Ja wersję chłopięcą mam tylko przodem, twarz, jakby twarz przodem. Więcej nie wyciągałam, no bo tutaj mam dziewczynkę też przodem. Ja tych mat używam na szkoleniu i strasznie żałuję, że dopiero teraz je odkryłam, mimo że są już troszeczkę na naszym rynku, ale lepiej późno niż później, więc na maksa się cieszę, że je mam. I opowiem Wam o pozytywnych aspektach, jakie już zauważyłam pracując na tych planszach oraz moi kursanci, o których też z nimi rozmawiałam, więc jak widać, to nie tylko moja opinia. Przede wszystkim najważniejsza sprawa i dla mnie chyba taka, która mnie popchnęła do zakupu tych mat, to jest to, że są kolorowe i uwierzcie mi, każdy wzór, który na tym się maluje, wygląda dużo lepiej i zupełnie inaczej, jeżeli malujemy na kolorowej macie, dlatego że ona jest bliska temu, jak wygląda nasza twarz i bardziej odwzorowuje to, jak wzór będzie wyglądał na człowieku, na dziecku czy na osobie dorosłej. Kolejną fajną rzeczą jest to, że są wykonane z takiego tworzywa, że widzicie, można je zginać, wyginać we wszystkie strony i nic im się nie dzieje. Oczywiście jakbym to zagięła, to no, obstawiam, żeby się załamało tutaj gdzieś te tworzywo, no ale wiadomo, dbamy o swój sprzęt i nie walamy gdzieś w kąt tak, żeby się niszczyło. Kolejną fajną sprawą jest to, że one się super domywają. Ogólnie tutaj mam taką matę, jeżeli się przybliżycie, to jest ślad po kursie, który został, ale tej maty również używałam i chcę Wam pokazać właśnie, tak wygląda przed takim lepszym domywaniem, a tak domyłam ją magiczną gąbeczką i jak się przyjrzycie, nie ma nigdzie w ogóle śladu, że była malowana. I tutaj jest dla mnie bardzo, bardzo ważna sprawa, ponieważ jeżeli myję tą matę magiczną gąbeczką, a magiczna gąbeczka jest to po prostu gąbka dostępna na przykład w Rossmannie, która jest nasączona jakąś chemią, jakimś detergentem, która domywa praktycznie wszystko. I miałam inne maty, które myłam magiczną gąbeczką i zmywała się farba. Przyznam szczerze, że obawiałam się dotknąć tej maty magiczną gąbeczką, bo myślę sobie, Boże, taka ładna mata, a ja ją zniszczę. Ale ku mojemu po prostu zaskoczeniu pozytywnemu farba zostaje.
Kolejną ważną rzeczą jest to, że ta mata ma całkiem fajne proporcje. Oczywiście to, co moi kursanci zawsze mają na kursie, jeżeli malujemy coś, gdzie jest jeszcze wzór na skroni, a malujemy przodem, no to niestety tutaj na tej skroni jest dosłownie, nie wiem, z centymetr, ale ja zawsze mówię, że dziecko w 3D po prostu ma trochę więcej tego miejsca na skroni, jak możecie sobie porównać, więc no to mimo wszystko jest mata, wiadomo, zupełnie inaczej się maluje na człowieku, zupełnie inaczej maluje się na macie, ale ja tą matę naprawdę bym wybrała do nie tylko używania na kursie, ale do ćwiczenia wzorów. Ponieważ, no tak jak mówię, proporcje ma fajne, wiadomo, one nie są w 100% oddane temu, jak wygląda faktycznie człowiek, ale są ok. Kolejną fajną rzeczą jest to, że wzór, który namalujemy na tej macie i sfotografujemy, jest świetny do użycia we wzorniku, ponieważ już dziecku łatwiej sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało na jego twarzy, ponieważ tutaj jest taka twarzyczka, co prawda taka ilustracyjna, taka powiedzmy bajkowa, ale jest ta twarz i ona będzie super wyglądać moim zdaniem na wzorniku, jeżeli na przykład wydrukujemy, wywołamy takie zdjęcia, a nawet kupimy sobie więcej takich mat i na przykład z nich stworzymy wzornik. Miejsca, gdzie aktualnie możecie dostać taką matę, to jest sklep Animatora. Swojego czasu można było też dostać bezpośrednio u producenta, czyli Dekorolka. Tutaj macie logo, jakbyście szukali Dekorolka. Mam nadzieję, że w Dekorolce się jeszcze również pojawią. Na chwilę obecną są w sklepie Animatora i koszt takiej jednej maty to jest 35 zł. Chyba tak, 35 zł, więc to nie jest jakoś super dużo za kolorową matę, którą do tej pory musieliśmy sprowadzać sobie z zagranicy, ponieważ w Polsce nie znalazłam takiej maty, także super, że Dekorolka stworzyła te maty, są ekstra. Można też dostać taką na przykład w formie brzuszka ciążowego do ćwiczenia wzorów, więc jeżeli potrzebujecie kupić matę, na której będziecie uczyć się malować, ja bardzo polecam Dekorolkę. To tyle. Oglądajcie następne odcinki, na których będę opowiadać o tym, co jest super używać, co się sprawdza, co mi się sprawdziło, co polecam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!